Witam was bardzo serdecznie w najnowszych wiadomościach z, ze społeczności Robloxa o Robloxie. Zostawcie lajka, zaczynamy. A dzisiaj między innymi o tym, jak fala hejtu wylała się na Prestonie. Zostawcie lajka, napiszcie swój nick z Robloxa w komentarzu, napiszcie też jakieś fajne newsy, jeżeli macie, dotyczące Robloxa, a które warte są mojej uwagi, a które jeszcze pominąłem. Także zaczynamy i przechodzimy od początku. Zaczynamy, słuchajcie, od tego, że Roblox pobił znowu kolejny rekord w ten weekend wraz z aktual- w sobotę dokładnie. Globalnie było ponad dziewięć milionów, dziewięć milionów trzysta sześć tysięcy graczy. Bardzo gratuluję Robloxowi z tego tytułu, natomiast problem był taki, że tu przechodzimy do kolejnego te- tematu. Robloxowe serwery nie wytrzymały. To jest duży problem, jeżeli chodzi o Robloxa ostatnimi czasy. Ostatnimi czasy, słuchajcie, Roblox ma naprawdę wiele problemów, jeżeli chodzi o stabilność, w szczególności w soboty, kiedy największa ilość twórców i gier z Robloxa ma aktualizację, a ci twórcy po prostu tworzą te aktualizacje i wypuszczają w soboty. Nawet powstała petycja do Prestona, żeby aktualizację robił w inne dni, ponieważ Roblox potem wybucha. No niestety jest jak jest, mam nadzieję, że twórcy poprawią to, bo problem jest pewnie po stronie serwerowej, optymalizacji samej gry, więc mam nadzieję, że jakoś temu, ku temu Roblox jakoś to zaradzi. Kolejnym tematem, który chcę poruszyć, jest to, że niedługo będziemy mieli Dzień Prezydentów w Stanach Zjednoczonych. Z tej, z tej okazji powrócą stare, limitowane itemy do możliwości ich kupienia oraz pojawią się prawdopodobnie nowe. Z tego co mi wiadomo, ten Dzień Prezydenta jest, startuje dwudziestego lutego, więc wtedy prawdopodobnie pres, twórcy Robloxa wypuszczą jakieś fajne przedmioty. Jeżeli masz dużo Robuxów i chcesz być dobrym traderem, nie możesz pominąć tego eventu. Wyszło na jaw, jakie są szanse na pety, które widzicie w tym jajku, czyli na Huge Balloon czerwonego i zielonego kota. Zielony jest oczywiście trudniejszy do zdobycia i jest, jeżeli nie macie wszystkich boostów, to szansa jeden do pięćdziesięciu milionów, czerwony jeden do dwudziestu pięciu, z tym, że czerwony po wszystkich tych dodatkach, które możecie sobie e, zrobić, czyli gem passy e, serwerowe, serwerowe boosty, te z Voida boosty plus inne jeszcze, wszystko to jest szansa jeden do około czterystu pięćdziesięciu tysięcy, natomiast jeżeli chodzi o zielonego, to jeden do dziewięciuset tysięcy, więc całkiem nieźle, ale to nie koniec informacji. Kolejny temat to to, że powstaje nowa gra od Gotiego Roblox, która będzie się nazywała Slime Simulator. Tu macie parę zdjęć z tegoż, z tej gry. Zachęcam was do sprawdzenia na bieżąco, żeby, żebyście monitorowali sobie tę gierkę, bo na pewno będzie całkiem kozacka, tym bardziej, że robi to Goti, którego myślę dobrze znacie i być może też będzie tutaj pecik z moim kodem, który prawdopodobnie też będziecie mogli otrzymać. Także trzymamy kciuki, żeby wszystko wyszło. Bardzo się cieszę, że twórcy Robloxowi tworzą gierki i życzę im jak najlepiej, żeby im wyszło.
No i teraz to, na co pewnie czekaliście, czyli najważniejszy temat o, w tym filmiku. Fala hejtu wylała się na Prestona, czyli twórcę Pet Simulator X, który jak widzicie sprzedaje pety po trzysta pięćdziesiąt dolarów. Jest to około tysiąc sześćset złotych plus minus koszt wysyłki. Prawdopodobnie, chociaż być może koszt wysyłki w tym wypadku będzie już darmowy, ale tysiąc sześćset złotych za takiego pluszaka to nie jest zbyt niska cena, tym bardziej, że mm, fala hejtu się wylała, chociaż moim zdaniem e, nie do końca jest prawidłowa, bo słuchajcie, kto, to, kto chce, to sobie kupi te, te pluszaki, a kto nie, to sobie go, tych pluszaków nie kupi. Ja mam do tego neutralny stosunek, natomiast społeczność Robloxa zagraniczna nie zostawiła suchej nitki na Prestonie i jest bardzo zła. Oczywiście, jak widzicie, są to tytaniczne koty, czyli czy pluszaki są o wiele większe od tego Huge'a. Tu jest dla porównania, jak widzicie. Nawet ktoś stworzył koło Pet Simulator X, czyli e, działa to tak, wiecie o co chodzi mniej więcej. Roblox nie, nie interesuje się tym, jak zarabia Preston. E, wszyscy zapominają. Preston czy Big Games e, ogłasza kolejne jakieś głupie, naprawdę overpriced ceny, czyli po prostu zbyt drogie pety. Twitter i cała społeczność znowu jest, jest bardzo, bardzo zła na to potem i znowu następuje koło cykliczne, czyli Roblox ma to gdzieś i wszyscy zapominają i tak cały czas. Wielu youtuberów z zagranicy zrobiło film na ten temat i wyraziło swoje krytyczne zdanie, jeżeli chodzi o, o to, co zrobił Preston. Moim zdaniem nie ma co aż tak znowu narzekać. Na pewno na takie że pluszaki po większość zagranicznych tych popularnych youtuberów sobie może pozwolić. W Polsce nie wszyscy. Myślę, że na przykład Wojan mógłby z pewnością sobie pozwolić na takie pety. Yoshi, może ktoś jeszcze. Natomiast my... My musimy się obejść smakiem. Natomiast, jak wiecie, ja nie polecam wydawać tak dużo pieniędzy na gry. Lepiej oszczędzajcie i zróbcie coś, co rozwinie, wydajcie na coś, co was rozwinie w jakiś sposób. Natomiast takie ilości pieniędzy, no jeżeli jesteście milionerami, to róbcie, róbcie co tam chcecie. Tymczasem bardzo wam dziękuję za uwagę. Dajcie znać, czy taki format, taki format tych, tych odcinków wam się spodobał. No i czekam, jeżeli macie jakieś newsy, napiszcie w komentarzu, z chęcią zrobimy jakieś filmiki na ten temat. Do zobaczenia, miłego dnia, a jeszcze bym zapomniał. Jeszcze jedna osoba dostanie ode mnie pecika. Myślę, że mm, słuchajcie, damy im tutaj mo złotą małpkę, a dajmy tego hardkorowego jednorożca, nosorożca. Bardzo serdecznie pozdrawiam was wszystkich, do zobaczenia.